Za nami trzecie spotkanie w fazy ćwierćfinałowej play-off. Po raz trzeci ulegliśmy Banimexowi Będzin. Nie ma co ukrywać, że to zespół zdecydowanie lepszy od nas dzisiaj udowodnił to, chociaż byliśmy w stanie nawiązać walkę w pierwszym secie, no i chociaż osłodziliśmy to porażkę kibicom, chociaż w tej pierwszej partii. Chociaż gdybyśmy mieli troszkę więcej szczęścia, no to można było wygrać równie drugiego seta i to spotkanie mogło się potoczyć zupełnie inaczej.
Naprawdę graliśmy, uważam, dobry mecz dzisiaj. No, ciężko jest mówić po przegranym meczu, że był dobry, ale jeśli uważam, że jeśli gralibyśmy tak e, przez całą ligę, to zajęlibyśmy wyższe miejsce w fazie zasadniczej z innymi zespołami, tymi teoretycznie słabszymi niż Będzin. Zdobylibyśmy więcej punktów niż zdobyliśmy. No naprawdę myślę, że tak, no mimo porażki, jedno z lepszych naszych spotkań w tym sezonie, to nie ma co ukrywać, jakaś była walka, było fajnie, tak na boisku było czuć, no, że chłopaki chcieliśmy ogólnie wszyscy jeszcze tak na koniec ładnie się zaprezentować, jeszcze powalczyć. No i jakoś tam się udało, no nie ukrywajmy, no coś tam, coś tam zagraliśmy dzisiaj, nie było tak źle.
Nie no, jasne, walczyliście, ty też dostałeś szansę od trenera Andrzeja Duśca, dlatego że nie szło Łukaszowi Owczarzowi. Wszedłeś na boisko, pociągnąłeś trochę grę, no ale też no brakowało, brakowało trochę, żebyśmy tych punktów więcej zdobyli, no i szczególnie, żebyśmy nie popełnili kilku błędów, które nam się przydarzyły i to w tych najważniejszych momentach.
No tak, mamy problem, jak, że do, w ważnych momentach idziemy na styku i jakieś głupie dotknięcie siatki, głupi out, jakiś głupi błąd, także no ogólnie graliśmy jak równy z równym, nie można tutaj powiedzieć, że Będzin nas zdeklasował, bo pierwszego seta spokojnie wygraliśmy, potem była walka, gdzie przegrywaliśmy już bodajże ośmioma punktami, nadrobiliśmy to do dwudziestu trzech, ten set był kluczowy, uważam, wtedy coś pękło wszystko. A ogólnie gdybyśmy go wygrali, myślę, żeby poszło, poszłoby to, ale no, no niestety, już nie ma co rozpamiętywać.
No jasne, pozostaje trochę niedosyt, ale z drugiej strony powinniśmy się cieszyć z tego, że no do tej ósemki udało nam się wskoczyć, że wywalczyliśmy miejsce w gronie najlepszych osmu, ośmiu zespołów i możemy spokojnie myśleć o już przyszłym sezonie, podczas kiedy inne kluby walczą o utrzymanie i, i liczą, że ten ligowy byt zachowają.
No tak, jak widać, jak pokazały te ostatnie mecze, nie wiem jak tam jest w dzisiejszym dniu, jakie są wyniki, ale po tych dwóch pierwszych spotkaniach to na przykład Kęczanin, który miał szansę zająć te ósme miejsce i przegrał w głupi sposób na własne życzenie tą ósemkę, tak teraz tak naprawdę w tej chwili może go nie być w lidze już po dzisiejszym dniu. No i tak samo Tychy, tak, utrzymały, zajmowały cały czas na ostatnie miejsce, ale wygrały z Krakowem dwa mecze, no i być może utrzymają się. Dzięki, dzięki Krakowowi zostaliśmy, że tak powiem, w tej ósemce, a teraz Krakowa może nie być w tej lidze już.
Jasne, przez większą część sezonu nie miałeś szansy, żeby się pokazać. Trener Andrzej Dudziec trzymał cię cały czas w kwadracie. Kiedy już szansę gry dostałeś, pokazałeś, że jesteś bardzo wartościowym zawodnikiem, no i możesz dużo wnieść do gry. Stąd moje pytanie i pytanie od kibiców, czy w przyszłym sezonie zobaczymy ciebie w barwach Energii Pekpol?
To nie jest pytanie niestety tylko do mnie, to zarząd się zbierze razem z trenerem, będą dyskutować o przyszłości tego klubu, jaki skład będą widzieli. Nie wiem, czy będą widzieli mnie w przyszłości w tym klubie, jeśli tak, to będę się tylko cieszył. No.
Znaczy, jak rozumiem, ba- chciałbyś zostać na przyszły sezon w drużynie.
No nie składam tu żadnych deklaracji, to będą rozmowy, nie mogę tak tutaj zbytnio w tej chwili rozmawiać. Mam ważny kontrakt jeszcze do końca maja, także no będą rozmowy na pewno z zarządem. To tak jak mówię, to nie jest tylko moja i wyłącznie decyzja.
Jasne, dziękuję bardzo.
Dzięki.